Hej, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj na moim kanale w następnym haulu zakupowym. Tym razem jest to, są to dwie bluzki z galerii Viva, nowej galerii Viva w Stalowej Woli. I są, obie są z C and A. I pierwszą jest taka bluzka o taka, ja ją mam na sobie. Ona jest taka krótsza trochę, że, że tak podnosi się. Jest krótsza i po prostu i ona kosztowała dwadzieścia pięć złotych. Było bardzo dużo bluzek, które mi się podobały. I druga bluzka z C and A. Tak wygląda. Też jest krótsza, jest takiej samej długości jak ta. I ona kosztowała piętnaście złotych. I wszystkie obie są kupione w C and A i bardzo je polecam. I pokażę Wam też bluzę, którą kupiłam ostatnio w Stalowej Woli na targu. To jest taka baseballówka, taka. W ogóle nogami ją trzymam. Okej. Jest taka baseballówka, bo ja chciałam taką. I jadę do Stalowej Woli w sobotę yy, kupić sobie bluzę i kupić sobie koszulę w kratkę taką dla dziewczyn, bo mi się takie podobają. Yy, I odłożę je i coś Wam powiem. Yy, właśnie yy, przesyłają się następne trzy filmy. Teraz się przesyła FIFA i do przesyłania jeszcze czeka haul zakupowy sukienek i jednej z czterech sukienek i jednej tuniki. I przesyła się e, też, będzie się przesyłał e, vlog, mini vlog. E, więc e, one po prostu mogą być dopiero jutro. To znaczy dzisiaj będzie na pewno FIFA już, bo e, FIFA już jest, ma pięćdziesiąt chyba procent przesyłania. A znowu w nocy może się pojawić mini vlog. A haul może się tak pojawić gdzieś tak nad ranem, czy gdzieś tak szósta, piąta, coś takiego. Przepraszam, to moja fiszka, bo ją ruszam. No i nie wiem, co mam powiedzieć więcej. No chyba tyle. No to jest taki mini haul zakupowy. A, i ostatnio kupiłam sobie taką gumkę. Mam nawet cenę. I to było kupione w Pepco za dwa złote. I będziecie mieli w poniedziałek bardzo długi, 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 dużo rzeczy haul, tylko że to jest taki haul, będzie z poduszkami, z takimi rzeczami biało-czarnymi, bo ja sobie chcę kupić w sensie rzeczy biało-czarne, takie różne i będzie tam dwie poduszki, będą tam jakiś obraz, jakieś y, takie pudełeczka, takie o, takie, takie różne, takie no ładne rzeczy, które można postawić. Będzie też ramka na zdjęcia, kilka tam jest na zdjęć.
I za chwilę zabieram się do nagrywania em, o mojego pokoju. I, I ja się z wami chyba pożegnam. Mam dzisiaj nową fryzurę, więc e, e, nie zwracajcie na to uwagi i e, zapraszam Was do oglądania tamtych filmików, które się przesyłają i które już są na moim kanale. E, no to pa!